Pan Bóg zasiał we mnie głód wygranej znów. Nie śpię w nocy, rozkminianie jak ból. Stłumić dobrze spiętym planem, mój wróg to ja sam przed lustrem. Jak zrobić forsę, wreszcie wyrwać się, gdy świat wciąż zaciska na gardle swoją pięść. Ja staram się nie skończyć jak korporacyjny szmer i ciągle podtrzymywać ogień, gdy zwątpienie bierze mnie za cel. Uzbrojone w mikro Uzi, ja za bardzo skupiony, żeby widzieć miłość ludzi. Kiedyś kręciłem ten syf, by na innych widok z góry mieć. Dzisiaj dziękuję Bogu, że pozwolił mi obudzić się.
Pan Bóg zasiał we mnie głód wygranej znów. Nie śpię w nocy, rozkminianie jak ból. Stłumić dobrze spiętym planem, mój wróg to ja sam przed lustrem. Pan Bóg zasiał we mnie głód wygranej znów. Nie śpię w nocy, rozkminianie jak ból. Stłumić dobrze spiętym planem, mój wróg to ja sam przed lustrem.
Proszę, nie pozwól mi zwątpić, jak połowie starej ośki. Muszę pamiętać, że klucz jest pozornie nieistotny. Mam wszystko w rękach, najważniejsze to nie odbić od celu. W głowie za dużo rozkmin na biegu, a chodzi tylko, żeby robić swoje, gdy wielu odpadnie gdzieś po drodze przez swoją głowę. Nie ma bohaterów, są tylko ludzie świadomi swoich wad. Wiem, co mogę zrobić, wiem, co może zrobić Pan. Jestem przecież jedynie prochem, który niesie wiatr. Wczoraj gadałem z samym sobą przed szeregiem zmian i zrozumiałem, że sam sobie niweczyłem plan.
Pan Bóg zasiał we mnie głód wygranej znów. Nie śpię w nocy, rozkminianie jak ból. Stłumić dobrze spiętym planem, mój wróg to ja sam przed lustrem. Pan Bóg zasiał we mnie głód wygranej znów. Nie śpię w nocy, rozkminianie jak ból. Stłumić dobrze spiętym planem, mój wróg to ja sam przed lustrem.